Zdecydowanie inspiracje, malarstwo i to, co czerpiemy od innych osób oraz moje życie codzienne. A muszę się przyznać, że grafiki najlepsze wychodzą mi, kiedy słucham podcastów kryminalnych i muzyki klasycznej.
Chęć rozwoju, eksperymentowania, również wizualne środowisko,
Lubię wyzwania graficzne, tak na przekór rutynie, em, współpracę z moim kreatywnym teamem, ale wiadomo, też trzeba motywować się zewnętrznie, e, typu wyjazdy na targi, wszelkie graficzne konferencje i tak dalej.
muzyka ludzi, emocje, inne artyści, filmy, anime. W ogóle myślę, że inspiracja to jest obserwacja.
W zależności od moodu wszystko może być inspiracją. E, czy to gdzieś zobaczony fajny nadruk na koszulce w kolejce w sklepie, czy to, nie wiem, struktura liści. E, ja ogól-, ogólnie jestem wielką fanką, e, ilustrowanych książek przyrodniczych, więc myślę, że wiele z tego czerpię później do moich alloverów.
Ciężko powiedzieć, bo ja uwielbiam rysować na komputerze bardzo, a nawet też przychodzić do domu i robić coś ręcznie, także bardziej po prostu pasuje osoba twórcza.
To zdecydowanie jest to akwarela i wszystkie style rysowane, takie z miękką kreską, przyjemne dla oka, trochę romantyczne. Myślę, że jest to też przez to, że pracuję w dziale Girl i tutaj u nas wszystko musi być bardzo miłe dla oka.
Jest to digital painting, czyli rysunek cyfrowy, czyli rysunek, który tworzymy nie od, jakby na kartce, tylko przy użyciu na przykład rysika w, nie wiem, na tablecie graficznym, czy na przykład na iPadzie.
Minimalizm, slogany i wyraziste jakości.
Dla mnie ubrania są narzędzia do wyrażania siebie, a główne trendy to pewnie autoekspresja, komfort, uczucie dobrze i ja myślę, że najgłówniejszym trendem to jest słuchanie siebie.
Muzyki uwielbiam siedzieć w słuchawkach, wtedy jestem bardziej skupiona i gotowa do działania.
Z mojego teamu Girl. Każda z nas wkłada bardzo dużo serca w nasze magiczne projekty i w każdej nas, z nas zależy, żeby ta dziewczynka otrzymała finalnie super modny produkt.
Kolor i typografia.
Przemycenie do niej cząstki siebie. Myślę, że gdybym nie projektowała zgodnie z własnym stylem, to szybko straciłabym radość z tej pracy.
Dla mnie najważniejsze to jest rozumienie, co i dlaczego ja to robię.
Sama chcę kliknąć i coś wrzucić do koszyka.
Czuję się szczęśliwa bardzo i to mi daje więcej inspiracji do robienia nowych grafik.
Jeśli już uda mi się spotkać taką młodą damę, to czuję ogromną satysfakcję i też bardzo mnie ciekawi, z czym zestawiła moje nadruki, co takiego mogła do tego założyć i jaki print wybrała, jeśli nie jest to unicorn.